Cześć, tu Ania i kanał Po Taniości. Dzisiaj porozmawiamy sobie o budżecie domowym i o tym, dlaczego on nie działa. Bardzo wiele z Was razem z, ze mną i z kanałem Po Taniości ogarnęło swoje finanse, jednak bardzo często są takie małe niuanse, na które nie zwracamy uwagi, yy, kiedy robimy swój budżet, a one mają na niego ogromny wpływ. I dzisiaj, po wielu latach prowadzenia kanału, po wielu latach rozmów z Wami w kuluarach, czy na Instagramie, czy gdzieś właśnie na warsztatach, które prowadzę, yy, czy gdzieś w rozmowach prywatnych, jest takich kilka rzeczy, które zauważyłam u siebie, które pojawiają się u Was, które są absolutnie normalne, ale które sprawiają, że my się wykolejamy gdzieś z tej dobrej drogi właśnie prowadzenia budżetu i na kilka miesięcy albo czasami na zawsze już yy, po prostu uznajemy, że ten budżet to jest bez sensu i nie będziemy go prowadzić. I to jest coś, co widzę, że pojawia się bardzo często i co bardzo łatwo też można naprawić, skorygować, kiedy wiemy, że to jest gdzieś tam normalna część tej drogi. Bo z budżetem jest też tak, że bardzo często podchodzimy do niego w sposób taki właśnie bardzo perfekcyjny. Ja nie biorę pod uwagę tego, że przez całe moje życie miałam złe nawyki finansowe, że, do, że te moje decyzje wszystkie, moje przekonania, to jak ja robiłam zakupy, to jak kupowałam różne rzeczy, to jak zarabiałam pieniądze, to jak wydawałam pieniądze, to jak myślę o pieniądzach ma tak ogromny wpływ na prowadzenie mojego budżetu, że ja tego nie biorę w ogóle pod uwagę. Biorę pod uwagę tylko to, że mam wydatki, mam zarobki i po prostu i układam w ten sposób swój budżet. Budżet to jest taki dosyć yy, fajny taniec między naszymi potrzebami, a tym, jak chcemy, żeby nasze życie wyglądało i musimy wszystko wziąć pod uwagę, budując ten swój budżet, bo, bo my bardzo często budujemy, yy, dostosowujemy siebie do budżetu, a nie budżet do naszego życia. I to jest taka pierwsza rzecz, która tak naprawdę, yy, przez którą ten nasz budżet nie działa i nie mamy takich efektów, jakie chcielibyśmy mieć. Takim kolejną, kolejną rzeczą, która sprawia, że nasz budżet się absolutnie rozjeżdża, jest to, że nie dostosowujemy go w ogóle do zmieniających się realiów naszego życia. Yy, układamy sobie budżet w jednym miesiącu i potem idziemy razem z tym budżetem, niezależnie od tego, czy nasze wydatki się zmniejszają, czy się powiększają, czy nasza rodzina się powiększa, czy się przeprowadzamy, czy zmieniamy pracę, czy zmienia się na przykład w ogóle nasza rodzina, bo na przykład dzieci idą yy, na studia albo, albo przychodzą nam do rodziny nowe dzieci, albo rozwodzimy się i, i tego typu rzeczy. I nie, albo na przykład tak jak w tym momencie jest pandemia, yy, są, jest ogromna inflacja, są ogromne podwyżki cen paliwa, yy, podwyższają nam raty kredytów hipotecznych i nie dostosowujemy do tego, tego w ogóle w swoim budżecie. Robimy ten budżet tak, jak robiliśmy go kilka miesięcy temu. Ja zawsze zachęcam do tego, żeby budżet robić co miesiąc, co najmniej raz w miesiącu. Na początku zachęcam zawsze do tego, żeby budżet robić jak najczęściej. To znaczy robimy budżet raz na początku miesiąca, a potem go sprawdzamy i analizujemy i patrzymy na nasze rachunki, patrzymy na nasze wybory wybory i analizujemy i robimy audyt budżetu. Nie da się zrobić budżetu raz i trzymać się go przez całe życie. Budżet ma się do nas dostosowywać, ma być elastyczny i ma też, yy, ma też być w nim miejsce na to, żebyśmy mogli sobie poprzekładać pieniądze na przykład z jednego funduszu do drugiego. Więc warto sobie to uświadomić i warto sobie planować budżet na czasy dobre i na czasy złe. To znaczy planować sobie tak, że okej, ja w tym, ja zakładając, że będzie dobrze, to mój budżet będzie na przykład wyglądał taki, taki, to będą moje cele. Ale przy okazji, to jest bardzo, bardzo ważne, założyć sobie, że mój budżet może wyglądać gorzej, że ja mogę mieć gorszy okres pracy, że ja mogę zachorować, że może wydarzyć się cokolwiek innego i wtedy po prostu przyznać się do, do, do siebie w tym takim czasie takiego, wiecie, złudnego pozytywizmu i po prostu, że wszystko będzie dobrze, bo czasami po prostu nie będzie dobrze i to, dlatego też my budżetujemy, bo budżet jest właśnie po to, żeby nas przygotować na te czasy dobre i na te czasy, kiedy będzie trochę gorzej. Więc tej, ten brak elastyczności w budżecie to jest ogromny, ogromny kłopot, z którym bardzo wiele się właśnie zmaga osób, yy, że właśnie nie mamy takiej w ogóle elastyczności. I też czasami na swój budżet trzeba spojrzeć z takiego, yy, tak po prostu z boku i spojrzeć na niego całkowicie trzeźwo i po prostu pomyśleć sobie, okej, być może tutaj jest za dużo wydatków, które ja na przykład nie chcę ponosić. Być może na przykład mieszkam w dużym mieście i samochód, za który ja płacę, gdzie mam świetną komunikację miejską, być może na tych następnych kilka miesięcy albo kilka lat warto jest na przykład się tego samochodu pozbyć. Czasami warto na swój budżet spojrzeć też w ten sposób, tak trochę mocno może dla niektórych radykalnie, ale być może dla Was to będzie dużo lepsza opcja. Na przykład spojrzeć na to, że okej, ja mam samochód, który, na który wydaję bardzo dużo pieniędzy, który kosztuje mnie dużo w przeglądach, który kosztuje mnie dużo w benzynie, który, który kosztuje mnie dużo w naprawach, za który być może spłacam raty. Być może ten samochód zajmuje aż trzydzieści procent Twojego budżetu. Jeżeli na przykład możesz sobie na to pozwolić, to nie będzie opcja absolutnie dla każdego, ale dla niektórych na pewno będzie to opcja i warto tak spojrzeć też szerzej na swój budżet właśnie, że zakwestionować to, czy co, to co, za co ja płacę w tym budżecie, na ten moment mojego życia jest naprawdę dla mnie rzeczą niezbędną. Załóżmy, że mieszkasz w dużym mieście. Czy ja mogę na przykład raz w tygodniu zamówić sobie zakupy z dostawą do domu? Czy mogę na przykład poruszać się komunikacją miejską yy, po mieście? Czy na przykład dla mnie to nie będzie dużo, yy, dużo tańsza opcja? Być może poszukam sobie pracy bliżej mojego za- miejsca zamieszkania, być może zmienię swoją ścieżkę kariery po to, żeby na przykład yy, pracować więcej w domu. Tak naprawdę my bardzo często mamy tak, yy, takie myślenie właśnie, że patrz, jesteśmy tak zafiksowani na jednej rzeczy, że nie widzimy w ogóle tych możliwości. Dlatego warto naprawdę spojrzeć na swój budżet yy, z boku i spojrzeć na niego tak realnie. Na to, co się, na to, jak on wygląda dzisiaj i sobie też to założyć w głowie, że ten budżet nie będzie tak wyglądał do końca mojego życia. Że na przykład jeżeli ja cztery lata temu miałam swojego kieszonkowego dosłownie dziesięć funtów tygodniowo, to było wszystko, co ja mogłam po prostu tylko dla siebie uszknąć z budżetu. Dzisiaj to jest dwieście trzysta funtów miesięcznie. To są pieniądze, które są tylko i wyłącznie na moje wydatki, ale to jest cztery lata i ja też wiedziałam wtedy, to, to było coś, co mnie bardzo mocno popychało do przodu, bo ja sobie ciągle mówiłam, to nie będzie na zawsze. Ta moja sytuacja nie będzie na zawsze. To, że ja na przykład sobie farbowałam włosy w domu, bo tylko na to mnie było wtedy stać, to ja sobie też powtarzałam, to nie będzie na zawsze. To, kiedy sobie yy, musiałam naprawdę wykorzystywać wszystko yy, w domu, myśleć o tym, kiedy ja mogę samochodem gdzieś pojechać, a kiedy dla mnie będzie po prostu bardziej ekonomicznie gdzieś się przejść na piechotę, to też sobie powtarzałam, że to nie będzie na zawsze. Te momenty, kiedy nie było mnie na przykład stać na to, żeby yy, zastanawiałam się, czy stać mnie jest na to, żeby dziecku kupić buty, yy, to też sobie wtedy powtarzałam, to nie będzie na zawsze. Więc yy, to, jak my, nasz budżet wygląda dzisiaj, to nie znaczy, że on będzie wyglądał tak za rok, za dwa lata, nawet za kilka miesięcy. My zaczynamy w tym momencie i warto na siebie spojrzeć z ogromną dawką empatii i z tym, że po prostu okej, doprowadziłam się do takiego stanu, jeżeli chodzi moje, o moje finanse, ale oddzielam to grubą krechą i od dzisiaj zaczynam po prostu od nowa, bo się oduczam tego, co y, było dla mnie niedobre, złe i się uczę tego, jak, jak chcę, tak ja po prostu ze środka, jak chcę, żeby te moje finanse po prostu wyglądały, bo one są dla mnie, a nie ja dla nich. Dlaczego nasz budżet nie działa? Jest to, że my czekamy na święte nigdy, na lepsze okoliczności, na lepszą pracę, na to, aż y, spadnie manna z nieba, czekamy na to, żeby y, mąż się przyłączył do, budżetowa- do, do budżetowania, albo na przykład y, biesimy się po tym, jak y, nasza mama, tato, siostra, wujek, koleżanka w pracy zaczynają się śmiać y, z tego, że prowadzimy w ogóle budżet i zaczynamy o tym rozmawiać. To będzie może ciężkie to, co ja powiem, ale taka jest po prostu prawda. Można czekać na wszystkich, aż się do nas dołączą i czekać sobie razem z nimi, albo można zaakceptować to, że oni są w innym, na innym poziomie życia i mentalnie dla nich prowadzenie budżetu jest absolutnie poza ich w tym momencie strefą, którą oni się chcą zająć i to jest okej. Nie mamy My nie jesteśmy odpowiedzialne za innych ludzi i za ich decyzje. Kiedy my sobie to uświadomimy, to to jest absolutny game changer i to jest coś, co zmienia nasze naprawdę postrzeganie życia. I to jest ciężkie, bo my wtedy, to, że my patrzymy się na innych i czekamy, aż oni dołączą do naszego, dojdą do naszego poziomu, dojdą do tego momentu w życiu, w którym my jesteśmy, to my wtedy po prostu będziemy czekali sobie razem z nimi. I ten moment może nigdy nie nadejść. Ale my też dzięki temu, że my czekamy na tych innych ludzi, to my jesteśmy w takim swoim, takim bezpiecznym kokonie, kiedy my po prostu możemy sobie tłumaczyć, że no ja nic na razie nie mogę zrobić, bo ja muszę czekać, aż ten mój małżonek szanowny po prostu uzna, że ten prowadzenie budżetu jest w porządku i on do mnie dołączy. No ja muszę tutaj jednak namówić tą moją mamę, żeby prowadziła budżet i pokazać jej, że ona źle robi, bo dopiero wtedy ja będę mogła z, ze spokojną głową zająć się swoimi finansami. I tkwimy tak sobie w, tej, w tym swoim wygodnym kokonie i w takiej tej wygodnej swojej roli tej matki uzdrowicielki i czekamy na tych innych. I my w tym momencie też nie robimy nic ze sobą. I tak jak oni być może nigdy się nie zmienią i być może oni nigdy nie będą chcieli za, ze, ze swoimi finansami nic zrobić, tak my też stoimy po prostu w miejscu. Więc moja tutaj rada jest taka, żeby po prostu zacząć. Nie będzie idealnie, zawsze jest lepiej, kiedy mamy wsparcie tej drugiej osoby, ale yy, to nie oznacza, że my nie możemy zrobić nic. Z naprawdę dziesiątek wiadomości, które dostaję od y, dziewczyn na Instagramie, kiedy zawsze mówię o tym, żeby po prostu zacząć i kiedy one zaczynają, to potem dostaję naprawdę dużo wiadomości, że te, ci mężowie się do nich dołączyli. Bo bardzo często, jeżeli spojrzysz sobie na to tak z perspektywy tej drugiej osoby, yy, kiedy ktoś do nas przychodzi i jest taki po prostu zajarany czymś i chce, żebyśmy się do niego dołączyli, kiedy my nie jesteśmy mentalnie na tym samym etapie, co ta druga osoba, to my po prostu nie możemy też z siebie dać stu procent i nie możemy też dać tej osobie tego, czego ona oczekuje. Takim przykładem yy, bardzo fajnym jest na przykład, yy, jestem na przykład ja i Krzyś. Kiedy ja zaczynałam w ogóle prowadzić swój budżet yy, domowy, zaczynałam go prowadzić jeszcze yy, kiedy byłam w moim, w moim poprzednim małżeństwie i wtedy mój były mąż też nie był zainteresowany tym, co ja tam sobie wyprawiam, ale ja robiłam zakupy i powiedziałam wtedy po prostu, słuchaj, no jak ci się nie podoba, no to masz kartę i sobie jedź do sklepu. Yy, bo ja wtedy postanowiłam robić zakupy raz w tygodniu. No jemu się nie chciało, więc ja jak sobie robiłam te zakupy, tak robiłam. Moje dzieci też nie były z tego powodu zadowolone na początku, no bo mama jeździła do sklepu co, co, co dwa dni i kupowała, kupowała im słodycze i w ogóle mieli wszystko, co, co, co sobie tam dusza zapragnie. Ale mama wtedy zaczęła pracować, mama wtedy zaczęła studiować i mama po prostu nie miała czasu na takie rzeczy. Więc ja dzięki temu, że zaczęłam wtedy budżetować, to to, to budżetowanie u mnie zmieniło absolutnie całą trajektorię mojego, mojego życia. I ja na przykład dzięki temu, że ja wtedy zaczęłam, nie patrzyłam się na to, co, co inni o tym myślą, I też kiedy zaczynałam, to było takie fajne, bo na, znaczy fajne, to nie było takie fajne, ale na YouTubie na przykład miałam mnóstwo takich komentarzy, które po prostu mówiły na przykład o tym, które w ogóle nie, nie miały zrozumienia dlatego, dlaczego po prostu warto budżetować. Te moje metody były wtedy takie dziwne. A dzisiaj po prostu jest nas y, kilkanaście tysięcy na YouTubie, kilkanaście tysięcy na Instagramie i te metody faktycznie działają. Więc też jest tak, że na początku ludzie po prostu będą, nie będą tego rozumieli, ale ja wiedziałam, że nikt za, za mnie rachunków nie zapłaci. Wiedziałam, że nikt za mnie tej niezależności finansowej nie zdobędzie, więc wiedziałam po prostu, że to jest po mojej stronie. Druga sprawa jest taka, że warto też pokazać swoim przykładem. Yy, przykładem swoim, że budżetowanie to nie jest dziadowanie, że budżetowanie to nie jest po prostu liczenie każdego grosza, tylko budżetowanie to jest uwalnianie swoich pieniędzy w budżecie. Budżetowanie to jest uwalnianie czasu, budżetowanie to jest spokój. I kiedy my zaczynamy się czuć spokojnie, to to widać i to zaczyna oddziaływać na nasze środowisko, to najbliższe. I też pomyśl sobie o tym w ten sposób, że jeżeli ty zaczynasz budżetować, to też robisz dobry przykład dla swoich dzieci na przykład, dla swojej rodziny i być może po jakimś dłuższym czasie oni też to zaczną zauważać, bo ludzie się uczą i ludzie chcą naśladować wtedy, kiedy oni widzą te efekty. Bo pomyśl sobie o tym na przykład, ile razy ktoś ci coś obiecał yy, i mówił ci tylko jakieś piękne słówka, ale za tymi słówkami nic nie wynikało. I co wtedy się u ciebie dzieje? No tak, czujesz wtedy takie po prostu, nie masz zaufania w ogóle do tej osoby. To, co ona ci mówi, to mówisz sobie, dobra, ale już tyle razy mi to opowiadałeś i albo opowiadałaś i nigdy nic z tego nie wynikało. Ale jeżeli ta sama osoba swoim przykładem y, pokazuje ci, że faktycznie to jest możliwe i że to wcale nie oznacza tego, że właśnie tak jak ludzie sobie bardzo często myślą, że jak zaczną budżetować, to po prostu muszą, będą jak taka złotówa i po prostu, wiecie, będą y, jedli takie najgorszego sortu jedzenie i w ogóle ludzie mają bardzo różne na ten temat przekonania, y, jeżeli chodzi o prowadzenie budżetu domowego, to oni też patrzą na to, co ty do nich mówisz, patrzą też przez pryzmat swoich przekonań. I to też sobie warto uświadomić, że nie wszyscy będą po prostu z tobą na tej samej, y, po tej samej stronie barykady i to też jest w porządku. Tak jak mówię, to jest takie coś, co warto sobie zawsze powtarzać, że ja budżetuję dla siebie. Ja budżetuję dlatego, że nikt za mnie rachunków nie zapłaci. Ja budżetuję dlatego, że, że wiem po prostu, że chcę spróbować innego życia. Nie chcę żyć, nie chcę kupować za kre-, na kredyt, chcę kupować za gotówkę. I to faktycznie jest możliwe. Coś, co możesz zrobić i coś, co bardzo, bardzo polecam, zwłaszcza w tych takich pierwszych miesiącach budżetowania. I to jest absolutnie normalne, aczkolwiek może się wydawać takie kontrintuicyjne, to jest to, żeby się nie obnosić z tym, że my zaczynamy budżetować. Zwłaszcza jeżeli Twoje środowisko jest ku temu niesprzyjające. Dlaczego? Dlatego, że zmiana lubi ciszę.
W tym momencie, kiedy my zaczynamy budżetować, zaczynamy patrzeć na swoje nawyki, zaczynamy dostrzegać różne tam niuanse, które się dzieją w naszym budżecie i tego typu rzeczy, jesteśmy tym tak zajarane, widzimy te pierwsze zmiany, jest fajnie, chcemy się tym podzielić z innymi. No i tutaj, jeżeli ci inni są niewspierający, to oni cię zbombardują tym, jak oni postrzegają prowadzenie budżetu. I wtedy, jeżeli nie jesteś na tyle jeszcze pewna siebie w tym, w tym wszystkim, co robisz, no to jest taka, to jest taka możliwość, że po prostu stracisz zapał, stracisz motywację i pomyślisz sobie, no dobra, no jeżeli ona mi tak mówi, albo on mi tak mówi, no to faktycznie coś, coś w tym musi być. No i wtedy stracimy zapał i po prostu cofamy się do punktu wyjścia. Dlatego też na początku, jeżeli twoje otoczenie jest niewspierające, to warto naprawdę zachować to dla siebie. Po to też, żeby uzbro- zrobić sobie trochę taką zbroję, poprawić pewność siebie, yy, trochę się tak osadzić w tym, w tej, w tej nowej rzeczywistości budżetu domowego, w tej takiej now-, nowej rzeczywistości życiowej. I wtedy, kiedy ktoś będzie do ciebie mówił, ale co ty w ogóle, jakie budżety, co ty tutaj do mnie mówisz, jakie... Nie da się, w Polsce się nie da oszczędzać. Yy, co tam jeszcze ludzie mówią? Yy, na pewno nie, w ogóle ci, co oszczędzają, bogaci to są złodzieje, yy, że w ogóle pieniądze to się rozkrada rząd i w ogóle wiecie wszystko. Yy, I wtedy po prostu ty możesz powiedzieć, jak już będziesz tak się dobrze czuła w tym swoim budżecie, ze swoimi finansami, ze wszystkim okej, to jest twoja opinia, ja wiem, że jest inaczej. Ja wiem, że można być niezależnym finansowo i wiem, że można to zrobić. I wiem, że mogę działać z budżetem, jaki mam w tym momencie. I wiem, że moja niezależność finansowa jest w moich rękach i jest bardzo dużo po prostu zależna od tego, jak ja będę, yy, jak ja będę to robić i będę działała z tym, co mam. I wtedy dopiero następuje właśnie taki ten moment, że jesteś już taka ugruntowana w tym i wiesz, wiesz, co robisz. I wtedy te przekonania innych osób, wiesz, że to są ich przekonania, a nie są twoje. Bo wiesz po prostu, na, na co ty jesteś gotowa i na co ciebie jest stać. Więc to są takie rzeczy, które ja bardzo często słyszę w rozmowach z dziewczynami gdzieś tam na Instagramie, na Facebooku, w komentarzach pod filmem. To jest coś, co ja też yy, przeszłam przez ostatnie kilka lat. Ja też wszystkie, <laughs> wszystkie te rzeczy gdzieś tam przerabiałam, ale po prostu jedyną rzeczą, która tak naprawdę popchnęła ten mój budżet do przodu i popchnęła mnie do tego życia yy, z takiej naprawdę takiej przesiadki z bieda vibe do pierwszej klasy, to była konsekwencja. To było to, że ja robiłam, do dziś dnia to robię, to jest po prostu patrzenie się na swoje nawyki, analizowanie ich i audyt, i dostosowa- dostosowywanie budżetu do tego, jak moje życie wygląda w tym momencie. Więc czasami ten budżet jest luźniejszy, czasami on jest ciaśniejszy, czasami te fundusze celowe wyglądają tak, a nie inaczej.
a czasami wyglądają po prostu, gdzieś tam je przytasowuję, czasami je zastopowuję, czasami po prostu składam sobie pieniądze na, na coś innego. Ogromną y, rolę też w prowadzeniu mojego budżetu domowego pełni po prostu y, praca nad przekonaniami o pieniądzach. Nigdy do nich jakoś nie, przyk- nie przykładałam ogromnej wagi, nie wiedziałam nawet, że jakiekolwiek mam, dopóki nie zaczęłam prowadzić budżetu domowego, bo wtedy właśnie bardzo wiele przekonań gdzieś tam wychodzi na powierzchnię. Ale to jak, to jak, tak, to jak mówię, temat jest na całkiem yy, oddzielny film. Kolejnym błędnym założeniem jest to, że wszystko jest w internecie i generalnie ja będę się uczyła wszystkiego sama. I to jest prawda, ale w tej prawdzie jest jeden bardzo duży haczyk. To jest coś, czego ja się nauczyłam, yy, prowadząc ten kanał. Ja się ciągle uczę też yy, finansów osobistych, ciągle uczę się psychologii, która stoi za finansami osobistymi. I to, czego się nauczyłam, co też jest dla nas normalne, ponieważ nasz y, umysł jest w takim, y, jest po prostu w bieda vibe, czyli mamy taki ciągle takie poczucie niedosytu i takiego braku i nie widzimy, y, nie widzimy w ogóle tego, jakie korzyści może nam czasami dać nawet mała inwestycja pieniędzy. Do czego dążę? Do tego, że mamy takie poczucie, że tak, w internecie jest wszystko, ja się nauczę budżetowania z internetu, tylko że nie bierzemy w ogóle pod uwagę tego, ile czasu nam to zajmie. Czas, który zajmie nam dopracowanie swojej metody budżetowej, tak żeby ona po prostu działała nam za te kilka miesięcy, czy tam kilka tygodni, każdy z nas jest inny i każdy z nas ma też inną osobowość finansową i to też bardzo dużo, duży ma wpływ na nasz budżet. Nie bierzemy pod uwagę w ogóle tego, że ten czas, który spędzimy na naszym planowaniu budżetu, na tym naszym takim dopieszczaniu tego budżetu, na, na sprawdzaniu wielu różnych metod, opcji, to jest czas, który tak naprawdę moglibyśmy poświęcić na coś innego. Bo wyobraźcie sobie takie dwie ścieżki. To jest ścieżka, którą ja przeszłam. Kiedy ja zaczynałam budżetowanie, o budżetowaniu się mówiło tylko i wyłącznie, yy, mówili o nim faceci w polskim internecie i mówili o nim w takiej kwestii, że to po prostu było inwestycje, było zarabiaj więcej, a ja musiałam działać z tym, co mam. I gdybym ja czekała wtedy kolejne dwa lata na to, żeby moje zarabianie więcej się yy, spełniło, czyli żebym po prostu zaczęła pracować jako pielęgniarka, żebym już nie była studentką, że moje sprawy prywatne się yy, ogarnęły, to byłyby to dwa lata, które by tak naprawdę finansowo trzymały mnie w miejscu. Dzięki temu, że ja przez te dwa lata ogarnęłam swój budżet, ja to robiłam tak naprawdę yy, bardzo mocno, robiłam to też przy okazji rozwijając swój kanał, który na początku był bardzo mocno hobbystyczny i to po prostu była taka moja ścieżka, yy, ścieżka yy, do tego, żeby się dzielić też z tymi moimi odkryciami i tym wszystkim.
I doprowadziło mnie to do takiego fajnego momentu. Jakbym zaczynała dzisiaj znowu ten prowadzenie tego mojego budżetu, to pierwsze, co bym zrobiła, to popatrzyłabym na kogoś, kto już przeszedł tą ścieżkę i dowiedziałabym się, jak ja mogę zrobić to dużo szybciej. Na przykład, czy kupując od tej osoby kurs, czy e-booka, czy zapisując się na przykład na prywatne konsultacje. Nie mówię, że to jest droga dla wszystkiego i dla wszystkich, ale dzisiaj mam taką możliwość i dla mnie czas jest ogromnie cenną walutą. Więc kiedy ja na przykład mogę daną ścieżkę pokonać dużo, dużo szybciej, kupując gotowy produkt za kilkanaście złotych czasami, to nie są wcale duże inwestycje, nam się wydaje, że to są ogromne pieniądze, a nie myślimy o tym, jak bardzo taka rzecz, tak, zakup takiej, takiej ścieżki, którą ktoś już przeszedł, kto już przeszedł te wszystkie właśnie kroki tego perfekcjonizmu, tego chodzenia po prostu od takiego kompulsywnego wydawania to, to do trzymania pieniędzy, bo się boimy, że po prostu, że je wydamy, to, to prze, przeczytanie historii takiej osoby, wdrożenie jej systemu na przykład tej osoby, która to przeszła, to jest coś, co nam oszczędza bardzo dużo czasu. Więc tak, w internecie jest absolutnie wszystko. Jeżeli znamy język angielski, to internet po prostu jest dla nas absolutnie stoi na, dla nas otworem i mamy dostęp do nieograniczonej ilości wiedzy. Ale drugą sprawą, jeżeli o to chodzi, jest to, że my tą wiedzę musimy sami przesiać. Musimy sami ją zaimplementować w nasze życie. I nam to po prostu bardzo, bardzo, bardzo często, yy, nie zawsze, ale często tracimy na tym po prostu czas. Więc ja na przykład dzisiaj, jeżeli chodzi o budżet, ale też inne rzeczy w moim życiu, jeżeli mogę i mam taką możliwość i jestem z tego naprawdę mega dumna, że doszłam do, tego, do takiego momentu w życiu, w którym mogę to robić, to ja po prostu to zlecam innym, albo po prostu uczę się od tych osób, które tą ścieżkę już przeszły, bo dla mnie to jest naprawdę ogromna strata czasu, żeby wyszukiwać te informacje w internecie, zwłaszcza że niektóre z nich, yy, zwłaszcza, że niektóre z nich są po prostu nielogiczne, albo też ja nie mogę takiej osoby wziąć potem i powiedzieć, no słuchaj, ale ty powiedziałaś tak i tak, a ta osoba mi powie, no dobra, ale to jest za darmo. To jest za darmo w internecie i ja tam mogę sobie wziąć wszystko. Kiedy się za coś płaci, to jednak mamy takie większe wymagania i większe zaufanie też uważam, że ta osoba faktycznie nam daje taką swoją wiedzę, która jest przefiltrowana i która nas doprowadzi do tego miejsca, w którym my jesteśmy dużo, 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 dużo szybciej. Więc podsumowując ten dosyć długi wywód, gdybym ja dzisiaj miała zaczynać yy, drogę z budżetowaniem, to po prostu kupiłabym na przykład e-booka o budżecie domowym, bo wtedy zamiast siedzieć po prostu godzinami, myśleć o tym, gdzie mi tutaj, gdzie jest coś nie tak, gdzie jest coś źle, gdzie ja coś nie robię nie tak, to po prostu zaglądam i mam tam wszystko wypisane krok po kroku, gdzie mam co zrobić. Yy, I dla mnie po prostu to jest ogromna, yy, ogromna oszczędność czasu.
Tak naprawdę, bo ja dzięki temu mogę być, za kilka miesięcy mogę być dużo dalej niż jestem dzisiaj. Co jeżeli chodzi o elastyczność naszego budżetu, to też mając jeden system budżetowy, który nam działa, możemy go dostosować do siebie. I to jest kolejna rzecz, która nam tutaj, jeżeli chodzi o budżet domowy, ale też inne rzeczy, przeszkadza. Chcemy robić dokładnie zero-jedynkowo to co, to, co mówią nam inni. Nie bierzemy pod uwagę w ogóle tego, że my mamy inną osobowość finansową, że inaczej wydajemy pieniądze niż ta osoba i mamy inne też cele w życiu. Ale myślimy sobie o tym, że no nie, ona robi zakupy raz w tygodniu, to znaczy, że ja muszę koniecznie robić zakupy raz w tygodniu. A na przykład mi pasuje, trzymam się budżetu i robię te zakupy dwa razy, trzy razy w tygodniu. Z zakupami raz w tygodniu też chodzi o to, że przy mojej takiej osobowości kompulsywnej, gdzie ja po prostu idę i ja kup- wiem, że zawsze nakupię więcej, dla mnie po prostu taka metoda jest dużo lepsza. Jeżeli ktoś się trzyma tego budżetu, to może zakupy robić nawet codziennie. Yy, tutaj tak naprawdę jest to yy, bardzo mocno zależne od danej osobowości. Dziękuję Ci za oglądanie tego wideo. Jeżeli są jakieś rzeczy, które Tobie przeszkadzają w prowadzeniu budżetu domowego, to podziel się nimi na dole, a ja kończę to wideo. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejny czwartek. Pa, pa!